Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Ariowit i w tym poradniku pokażę Wam, jak wypłacić Wasze środki z konta Binance na konto bankowe. Zaczynajmy w takim razie. Możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Lecimy krok po kroku, jak to zrobić. Więc logujecie się na Wasze konto i zrobimy sobie najszybszą metodę. Ona wygląda tak. Najeżdżacie sobie na ten portfel i klikacie sobie w spot. Spot. Tak jest. No i teraz po kolei lecicie z kryptowalutami. Z kryptowalutami. I macie konwertuj. Najlepsza opcja. No i teraz zamieniacie sobie na złotówki. Wszystko. Policz zloty. Żeby nie wpisywać ręcznie, wystarczy kliknąć na saldo, od razu Wam się pokazuje. Macie tutaj podgląd, klikacie tak. No i potwierdź, bez opłat. Na razie opłata jest niewielka, dopiero jak wypłacacie. No i robicie to z każdą kryptowalutą, którą chcecie wypłacić. Potwierdziło. OK. No jedziemy tak ze wszystkim, co potrzebujemy, co nie? Jak już to zrobimy, czekajcie, ja sobie wszystko tam zamienię. OK. No i to samo robimy też z USDT, które przynieśliśmy. Więc teraz wchodzimy sobie w wypłatę, ponieważ wszystko mamy przemienione na złotówki. Wypłata, pomyłka. Tutaj klikamy sobie, o właśnie, na nasze złotówki, trzy kropki i wypłać. Wypłać. No i musicie to zrobić jedynie przez aplikację Zen, ponieważ trochę się pozmieniało. Kiedyś była możliwość zapłaty kartą, teraz jest Zen. Natychmiastowa wypłata, więc płacicie prowizję przez aplikację Zen. Jak będziecie wypłacać <clears throat> przez wasz telefon, musicie stworzyć konto na Zen. Ludzie, to jest teraz wymagane. I na telefonie. Na telefonie. Tam tworzycie konto i przelewacie je sobie na Zen, a z Zen przelewacie na konto bankowe. Tak to teraz wygląda. Tak jest od dłuższego czasu. I ok. Więc odbieramy nasze środki na koncie bankowym. Ok, to było tyle. No i musicie jeszcze przejść przez weryfikację. Dziękuję za uwagę. Jak coś, to możecie zostawić łapkę w górę. Jak macie jakieś pytania, to piszcie. I trzymajcie się. Na razie. Cześć. Pa, pa.